Niemiecka marka Bendel, tak szybciutko, bo trzeba szybciutko. szesnaście tysięcy obrotów, trzy milimetry skok do prac w przemyśle, warsztaty, manufaktury. dwa i pół tysiąca obrotów, skok półtora milimetra, usuwanie wtrąceń w lakierze. Oczywiście płynna regulacja prędkości obrotowej w tym modelu jest. I tutaj szlifierka już bez e, mimośrodu, czyli tylko obrót wokół osi. Jak widzicie, różne akcesoria w komplecie, gąbeczki, e, futerka, papierki, gwiazdki na rzep, malutkie mini dyski trzydzieści dwa milimetry też na rzep i taka e, kosteczka, można powiedzieć, do pracy ręcznej, jakieś tam powiedzmy też usuwanie wtrąceń w lakierze. Na pytania chętnie odpowiem. Nie zapomnijcie o tym, że cały czas aktywny jest kod rabatowy TikTok piętnaście, który upoważnia Was do wielokrotnego wykorzystania tego kuponu i otrzymania piętnastu procent rabatu w naszym sklepie atmo kropka com kropka p l i nara.